Cześć, nazywam się Ewelina. Na co dzień pracuję w JYSK-u w Bielsku-Białej. 1,5 roku temu zaczęłam pracę na stanowisku sprzedawca, obecnie jestem opiekunem magazynu. To, co lubię najbardziej, to atmosfera i różnorodność zadań. Oprócz tego pracuję też na sklepie, sprzedając nasze produkty i obsługując klientów. Często zdarza mi się również prowadzić zmianę i odpowiadać za cały sklep. A teraz zapraszam Was na dzień ze mną. Każdego dnia zaczynam od zestawu tych samych czynności po przyjściu do pracy. Najważniejsze jest rozplanowanie każdego dnia. Układam wtedy plan i wspólnie z zespołem ustalamy cele i priorytety na dzisiaj. Do moich zadań należy również organizacja pracy na magazynie. W handlu dobrze prosperujący magazyn to połowa sukcesu dla wszystkich operacji sklepowych. Bezpieczeństwo na magazynie jest priorytetem. W pomaganiu utrzymaniu bezpieczeństwa na magazynie pomagają mi urządzenia techniczne, odpowiednie składowanie towaru oraz odzież robocza, której używamy na co dzień. Podczas rozładunku towaru używam wózka paletowego ręcznego. Na co dzień na magazynie pracuję też na wózku widłowym. Oprócz tego używam platformy Bravi, korzystam też z drabiny oraz z wózków ręcznych, które pomagają mi łatwiej, szybciej zatowarować sklep. Kobieta nadaje się świetnie na stanowisko opiekuna magazynu. Grunt to systematyczność, dokładność i oczywiście świetna organizacja. Na magazynie bardzo ważna jest drożność alejek, właściwie poukładany towar, no i przede wszystkim bezpieczeństwo. Stany magazynowe sprawdzam w naszych aplikacjach albo systemach wewnętrznych. Pomaga nam to, gdyż wiemy, ile towaru mamy zamówić. Codziennie w JYSK uczę się czegoś nowego, sprzedając nasze produkty klientom oraz przy współpracy z zespołem. Zgrany zespół to ludzie tacy sami jak ja, którzy czerpią przyjemność z tego, co robią. Na co dzień realizujemy swoje cele. Jesteśmy świetni w tym, co robimy. Opiekun magazynu to bardzo odpowiedzialne zadanie, ale też bardzo ciekawe stanowisko. Różnorodność pracy na magazynie sprawia, że każdy dzień jest inny. Każdego dnia nie mogę się doczekać współpracy z moim zespołem. Opiekun, opiekunka magazynu. Myślę, że kobiety mają moc i przy wsparciu narzędzi, które mamy do dyspozycji, jesteśmy w stanie świetnie kierować pracą na magazynie. Ja ze swojej strony bardzo polecam Wam stanowisko opiekuna magazynu. A jak będziecie w okolicach Bielska-Białej, serdecznie zapraszam Was do mojego sklepu.